Państwu, szanowny panie rektorze, drodzy studenci, wspaniali inicjatorzy tej cudownej akcji, kadro naukowa i wszyscy Państwo zebrani na tej wspaniałej uroczystości. Na wstępie pozwólcie, że ukłonię się i podziękuję inicjatorom, czyli studentom z Wydziału Rolnictwa. Kochani, wspaniała inicjatywa, wspaniały pomysł. To wy zaraziliście nas tym, że bardzo chętnie włączyliśmy się do tej akcji, którą wy de facto zorganizowaliście. I jak widać, odzew naszych mieszkańców jest to po prostu wspaniały. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim studentom, bo to była wasza inicjatywa. Dziękuję władzom uczelni na czele z panem profesorem za to, że wspierał również tę wspaniałą inicjatywę. Bezpośrednio całą akcję koordynowała pani doktor Alicja Baranowska, której też bardzo serdecznie dziękuję. No i oczywiście muszę w tym momencie podziękować tutaj najlepszemu studentowi Markowi Sulimie, bo to jest, pozwólcie, że tak młodzieżowo go określę, ale to jest człowiek torpeda. Jego wszędzie jest po prostu zawsze pełno, ale to bardzo dobrze, że tą pozytywną energią zaraża innych. Kochani, bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomagali, bo ta zbiórka, wiem, że prowadzona była tutaj na terenie uczelni, ale również w starostwie powiatowym, jak również w szkołach prowadzonych przez powiat bialski. I za to wszystkim dziękuję moim pracownikom, dyrektorom szkół. Piękna akcja, myślę, że warto tego typu przedsięwzięcia kontynuować w latach przyszłych. Proszę Państwa, co jest ważne, ta zbiórka była prowadzona nie dlatego, że Powiatowy Ośrodek Wsparcia dla Osób z Zaburzeniami Psychicznymi jest w bardzo złej kondycji, absolutnie nie. To chodziło o taki gest podzielenia się tym dobrem z innymi. Bo jak mówiła matka Teresa z Kalkuty, czyń dobro, bo dobro, które uczynisz, powróci do ciebie ze zdwojoną siłą. I życzę, kochani, tym wszystkim, którzy pomagają, żeby to dobro wracało również do nich. Pozwólcie, że na te zbliżające się święta Bożego Narodzenia przekażę dla wszystkich Państwa, dla Waszych rodzin zdrowych, spokojnych świąt i wszystkiego, co najlepsze i najpiękniejsze. A studentom Akademii Bialskiej raz jeszcze dziękuję i przekazuję wielkie słowa uznania. Dziękuję bardzo.